Bez spiny.
Dzień dobry, witamy serdecznie i rozpoczynamy audycję młodzieżową Bez spiny na antenie Radia Olsztyn. To audycja młodzieżowa, w której co tydzień przygotowywane są i realizowane różnorodne tematy związane ze światem młodych ludzi. A kto dziś jest z nami?
Marta Chełchowska.
Bartosz Sysiak.
Julia Nowakowska.
I Monika Szczygło. Program zrealizuje Marian Dąbrowski. Dziś w audycji młodzieżowej oczywiście jak zawsze, jak co tydzień konkretny temat, ale zanim przejdziemy do tego tematu, to ja na początku zapytam was, co słychać, no bo czasy są takie, że trzeba wzajemnie rozmawiać i pytać się o takie rzeczy. Zacznijmy od Marty.
U mnie wszystko w porządku, wszystko dobrze na studiach i cieszę się bardzo na dzisiejszy temat, dlatego już nie mogę się doczekać naszej rozmowy.
A dzisiejszy temat niech pozostanie jeszcze chociaż przez chwilę małą tajemnicą. Bartku, jak ty żyjesz?
Żyję nie najgorzej, zbliża się weekend, także bardzo się cieszę. Wróciłem teraz właśnie do Olsztyna z Warszawy, gdzie studiuję, także też liczę, że jakoś miło ten czas spędzę.
No i oczywiście Julka, opowiadaj, co u ciebie. Czy ty jesteś w Olsztynie, czy poza Olsztynem?
Ja jeszcze nie wróciłam do Olsztyna, wrócę dopiero na święta, także bardzo się cieszę na ten przyjazd i w ogóle na święta.
No tak, chociaż te święta w tym roku będą na pewno inne niż zawsze, ale nie inne niż chyba w zeszłym roku, bo już tego rodzaju doświadczenia mamy. Ale pewnie nasi słuchacze być może zadają sobie pytanie, dlaczego, czy widzowie, dlaczego młodzież mówi o tym, że wraca do Olsztyna, wyjeżdża z Olsztyna, jest poza Olsztynem, a to dlatego, że nasza młodzież to studenci, którzy uczą się w różnych miejscach w Polsce, no ale w związku z tym, że nauka przebiega zdalnie czy hybrydowo, no to po prostu łączą się. Czasami też nie wyjeżdżacie, wiem z Olsztyna, wiem z opowieści kolegów i koleżanek. Ale przejdźmy do naszego dzisiejszego tematu, ponieważ brzmi on następująco. Projekty społeczne młodzieży. Dlaczego warto się w nie angażować? Dlaczego będąc licealistą czy studentem warto dodatkowo działać? No i po prostu zadajmy to pytanie naszej młodzieży. Dlaczego waszym zdaniem warto się angażować w coś poza nauką, czyli poza liceum, poza studiami? Marta.
Myślę, że są same plusy, nie ma żadnych minusów. <laughs> Ale takie bardzo ważne to takie, że po prostu robimy coś więcej, że możemy po prostu wyrazić siebie i tym też pomóc innym. A poza tym zdobywamy niesamowite doświadczenie, bo tak naprawdę nigdzie indziej nie zdobędziemy takiego doświadczenia, takiej pracy właśnie samego siebie. Co prawda za darmo, bo projekty raczej nie przynoszą pieniędzy, <laughs> ale właśnie daje to takie poczucie takiego spełnienia i realizacji czegoś niesamowitego.
Bartku, ty także brałeś udział, czy bierzesz udział w takich projektach?
Nie, nie brałem i nie biorę. Jakoś nie widzę się i nigdy nie widziałem w takich rzeczach, ale no też uważam, że ma to bardzo dużo plusów.
Nie czułeś tego? Mhm.
No, pozwala gdzieś rozszerzać horyzonty. Są to takie doświadczenia, które na pewno pewnie zaprocentują w przyszłości już w takim dorosłym życiu. No i pewnie też takie różne projekty pozwalają gdzieś przekazać, myślę, to, co młodzi ludzie mają do powiedzenia, do przekazania. Także no jest na pewno dużo plusów.
Julka, ty także widzisz same plusy?
Ja widzę same plusy. Ja jestem w ogóle takiego zdania, że trzeba jak najwięcej próbować rzeczy, aktywności, bo nigdy nie wiadomo, co nam przypadnie do gustu. Nawet jeśli może gdzieś tam z tyłu głowy mamy właśnie takie myśli, że to nie dla nas, czy że my się może nie nadajemy do tego, to myślę, że warto spróbować i te swoje siły jakoś w taki sposób ciekawy właśnie wykorzystywać.
Czasy nie są temu sprzyjające niestety, ponieważ często tego rodzaju inicjatywy, projekty wymagają takiego uczestnictwa face to face, uczestnictwa na żywo, bycia z kimś, tworzenia jakiejś grupy, wyjazdy są organizowane. Ale czy pomimo tego, pomimo tych trudności są takie propozycje w waszej przestrzeni, Marta?
Jak najbardziej, bo teraz praktycznie wszystko przeniosło się do tej przestrzeni internetowej i trzeba by było się po prostu tak odpowiednio dostosować do sytuacji, którą mamy. I osobiście znam bardzo dużo projektów, które obecnie się realizują i sama też realizuję teraz projekt z 10-osobowym zespołem, z osobami, z którymi się nawet nie widziałam, niektórymi przez nigdy. <laughs> Także jest to bardzo ciekawy sposób współpracy, bo zawsze wcześniej jednak współpracowałam tak, że się spotykaliśmy i inaczej też to na pewno wyglądało, ale jak najbardziej można to zrobić i jest to też ciekawa forma pracy.
Mhm. I Julka, czy twoim zdaniem te czasy rozleniwiają, czy motywują?
To jest bardzo, bardzo zależne od osoby, myślę, bo niektórych to takie siedzenie w domu już na tyle nudzi, że właśnie podejmują jakieś różne nowe aktywności.
I zresztą widzimy na przykład w internecie mnóstwo jakichś takich pomysłów i wytworów po prostu wyobraźni ludzi, którzy właśnie są zamknięci w swoich domach. No a z drugiej strony niestety wiele osób traktuje to jako taką wymówkę, powiedzmy, niekiedy słuszną do tego, żeby właśnie trochę przystopować z tymi aktywnościami i troszkę się niestety rozleniwić.
Bartku, trzeba dużo motywacji w tych czasach do działania?
No na pewno, na pewno. Tak siedząc właśnie w domu, myślę, że ciężko jest się zmotywować do czegokolwiek, także myślę, że no ciągle potrzebujemy jakichś takich bodźców, żeby no, coś zrealizować, na przykład taki projekt. No właśnie myślę, że taki projekt mógłby być dobrą motywacją, żeby się czymś zająć, zrobić coś pożytecznego. No a też to, że no siedzimy w domu, wcale nie musi być właśnie jakąś przeszkodą w realizacji takiego projektu. Także no uważam, że może być to jeden z takich dobrych sposobów właśnie na motywację.
Dziś w audycji młodzieżowej właśnie o projektach społecznych młodzieży rozmawiamy. O konkretnych już za chwilę, zatem bądźcie z nami.
Bez spiny.
Powróćmy do rozmowy w audycji młodzieżowej Bez Spiny o projektach społecznych. Na początku mówiliśmy, daliśmy taką podwalinę pod to, co się dziś będzie też działo, bo nawet chcemy podać konkretne przykłady tych projektów społecznych. Marta Chełchowska wspomniała wcześniej o tym, że jest bardzo mocno zaangażowana w jeden z tego rodzaju projektów. No to w takim razie teraz opowiadaj. Cóż to za projekt i dlaczego cię tak pochłonął?
Tak, obecnie realizuję projekt Korona nie z bajki i w nim po prostu piszemy książkę dla dzieci na temat koronawirusa. I co ciekawe, właśnie skończyliśmy już ją pisać, mamy już wszystkie rozdziały, tylko trochę jeszcze do opracowania. I postanowiłam przyłączyć się do tego projektu i przyczynić się do jego stworzenia, bo jest to naprawdę bardzo ciekawa sprawa, bo jak wiemy, my już po tym roku przyzwyczailiśmy się do całej tej sytuacji pandemicznej, a myślę, że dzieci dalej nie do końca rozumieją, o co chodzi i myślę, że zasługują na odpowiedzi takie przystępne, ale rzeczywiste, czyli takie pełne faktów, a nie właśnie bajki. <laughs> Tak, dlatego postanowiliśmy zrealizować taki projekt i po prostu napisać taką książkę. Będzie dostępna i jako plik taki do pobrania w internecie, ale też będą takie normalne drukowane, które będziemy dostarczać do różnych placówek, które zajmują się dziećmi.
Ty masz na sercu to społecznictwo, jesteś od lat zaangażowana też w projekt Zwolnieni z teorii.
Tak, właśnie ten projekt jest realizowany w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Działam tam już od pierwszej liceum i ciągle jakiś kolejny projekt tworzę, wymyślam, realizuję, ale też poza olimpiadą angażuję się w inne rzeczy, właśnie w Stowarzyszeniu Olsztyn 2.0 jestem członkiem i ciągle też coś tam organizujemy, jakieś wcześniej wydarzenia, jakieś kampanie, więc to jest też ciekawa sprawa.
Zwolnieni z teorii to bardzo popularny temat w życiu młodych ludzi, licealistów także, czy też studentów. Bartku, ty przygotowywałeś jakiś projekt właśnie w ramach tej olimpiady?
Nie, nie przygotowywałem, ale wielu moich kolegów, przyjaciół zaangażowało się w różne projekty. Także no, widziałem, że było to właśnie taka bardzo popularna inicjatywa w pewnym momencie. Bardzo wiele osób właśnie się w to zaangażowało. No i z tego, co wiem, to nie narzekali. Było to na pewno jakieś fajne, ciekawe doświadczenie. Także no też same plusy z tego, same takie pozytywy z tych projektów wyciągnęli na pewno.
No i teraz oczywiście to samo pytanie kierujemy do Julki. Czy ty brałaś udział w takim projekcie, Jula?
<clears throat> Ja brałam udział w jednym projekcie właśnie w ramach Zwolnionych z teorii. Nasz projekt polegał na tym, żeby rozwijać w dzieciach pasję, szczególnie w dzieciach o trochę mniejszym dostępie do takich zajęć, które organizowałyśmy, czyli na przykład w domach dziecka czy jakichś różnych domach pomocy. No i organizowałyśmy właśnie zajęcia, były zajęcia z aktorami Teatru Jaracza, były zajęcia z gotowania, no przeróżne właśnie takie aktywności, które miały na celu uświadomić dzieciom czy rozwinąć w nich pasję.
No i
Bardzo, bardzo miło wspominam ten projekt, także polecam wszystkim.
teraz polecamy oczywiście i teraz zapytam o te uczucia, które towarzyszą po zrealizowaniu czegoś takiego, kiedy bierzemy udział w czymś. Włączmy w to wolontariat, włączmy w to inne aktywności tego rodzaju. Jeżeli się coś przygotuje, czy dla dzieci, są projekty skierowane też i mające na celu ochronę zwierząt, czy opiekę. Są projekty skierowane i mające na celu pomoc seniorom. Jakie emocje wówczas towarzyszą, kiedy można coś zrobić, a dodatkowo komuś pomóc, Marta?
Myślę, że wielka taka satysfakcja z tego, że osiągnęło się coś po prostu niesamowitego, o czym nie myślało się wcześniej, że da się coś takiego zrobić. No bo nie oszukujmy się, projekty społeczne to jest dosyć ciężka sprawa. Trzeba od początku do końca wymyśleć, o co chodzi, cały pomysł na projekt, z zespołem się dogadać, bo to też każdy członek może mieć inną jakąś wizję i w końcu przeprowadzić taką akcję. I po prostu po zakończeniu jest to po prostu niesamowite uczucie tego, że mogło się coś zrobić dla kogoś innego. Oczywiście przy wolontariacie jest to bardzo podobnie, bo jeżeli po prostu kogoś pomaga się gdzieś przy innym projekcie, czy w jakiejś fundacji, czy instytucji jako wolontariusz, to też można pomóc w taki sposób. Taki, tak, bardzo, bardzo przyjemny. <laughs>
Pewnie, że tak, bardzo przyjemne. Bartku, ty takich uczuć przyjemnych doświadczyłeś w swoim młodym życiu?
W swoim młodym życiu, no na pewno kiedyś się tam zdarzyło raz czy dwa <laughs> doświadczyć takiego spełnienia.
Mhm.
No nie wiem, kiedy tak właściwie słucham, o czym mówią Marta i Julia, to może jeszcze nie jest za późno, żeby wziąć udział w jakimś projekcie, się zaangażować.
No nigdy, nigdy nie jest.
Także zobaczę, no bo na pewno dla takich uczuć właśnie takiego spełnienia i że po prostu no, pomaga się tak drugiej osobie bezinteresownie, no to jest naprawdę coś, uważam, pięknego, więc może jeszcze nie jest właśnie za późno.
Dziś w audycji młodzieżowej BezSpiny rozmawialiśmy z młodzieżą w pierwszym naszym wejściu, w pierwszych naszych częściach o projektach społecznych. Dlaczego warto brać w nich udział, angażować się, będąc licealistą czy studentem, pomimo tego, że czasy trudne, że rzeczywistość, która nas otacza, no jest jaka jest. Dlaczego warto wykrzesać z siebie trochę dodatkowej energii. Bądźcie z nami, już niebawem do Was powrócimy.
Bez spiny.
Audycja młodzieżowa BezSpiny na antenie Radia Olsztyn cały czas z wami, a teraz kącik muzyczny i będziemy prezentować muzykę. Z tego co wiem, bardzo dziś ciekawą. Pojawią się trzy piosenki. Pierwszą zaprezentuje Marta. Zaczynamy.
Moją piosenką jest We Are The People zespołu Empire of the Sun. Można to przetłumaczyć jako my jesteśmy ludźmi. <laughs> I jest to naprawdę...
Czy my ludzie?
Tak, my ludzie. <laughs> Jest to bardzo piękna piosenka, trochę melancholijna i już dosyć stara. Ja ją słyszałam bardzo często, jak byłam młodsza i pewien czas temu usłyszałam ją gdzieś w internecie i pomyślałam sobie, wow, to jest bardzo ładna piosenka i ją znam. Poszukałam tytuł i wykonawcę i od wtedy bardzo często ją słucham. Jeżeli ktoś jej nie zna, to myślę, że warto posłuchać, bo ma też bardzo ładny tekst i jest też przyjemny do słuchania.
I chyba jednak bardzo aktualna z pewnymi tematami, tekstami.
Tak, jak najbardziej. Tak, no.
Ciągle się zastanawiamy, co to znaczy, że jesteśmy ludźmi.
<laughs> Nic się myślę, że... No właśnie. <laughs> Trochę głębokie, trochę nie, ale <laughs> nie, bardzo ładna piosenka i warto ją sobie posłuchać.
Ale może... No oczywiście, oczywiście. Muzyka różnorodna pojawia się w audycji młodzieżowej co tydzień. Często są to utwory właśnie z dawnych epok, często są to utwory współczesne, albo gdzieś pomiędzy po prostu. Chyba mistrzem utworów retro jest Piotrek Warżała, którego serdecznie pozdrawiamy, bo on bardzo lubi zatapiać się w lata odległe 50., a może i nawet któregoś dnia przyniesie nam coś z lat 20. Czekamy, czekamy. W każdym razie, czego teraz słuchamy, Marta?
Słuchamy We Are The People zespołu Empire of the Sun.
Bez spiny.
To był utwór We Are The People zespołu Empire of the Sun, a teraz czas na piosenkę Bartka.
Tak, u mnie dzisiaj właśnie piosenka retro, ponieważ piosenka sprzed ponad 50 lat, dokładnie z roku 69. Jest to Neil Diamond i piosenka Sweet Caroline. Ciekawa historia dotyczy w ogóle tytułu tej piosenki, ponieważ wiele osób zastanawiało się, kim jest ta tytułowa Caroline i w 2007 chyba Neil Diamond powiedział, że miał na myśli Caroline Kennedy, czyli córkę prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego, kiedy tę piosenkę pisał, ale później po kilku latach jednak wycofał się z tego stwierdzenia i stwierdził, że chodziło mu tak naprawdę o jego drugą żonę, która nawet nie miała na imię Caroline, ale po prostu potrzebował jakiegoś <laughs> trzysylabowego imienia i padło na Caroline, także no tak naprawdę chyba nadal nie wiadomo tak naprawdę, o kogo mu chodziło. No ale myślę, że to jest nieistotne, kogo miał w głowie, pisząc tę piosenkę. Najważniejsze jest to, że ta piosenka powstała, no ponieważ jest naprawdę, naprawdę świetna, bardzo taka no wesoła, radosna, bardzo myślę pozytywnie nastawia, bardzo szybko wpada w ucho i kiedy ją się tak kilka razy posłucha, to później, no ja się przynajmniej na tym złapałem, że tak przez kilka dni sobie gdzieś tam pod nosem nuciłem właśnie to Sweet Caroline przy różnych czynnościach. Także myślę, że no jest to taka piosenka, która na pewno wszystkich tak pozytywnie i wesoło nastawi na ten weekend.
Często jest też tak, że my lubimy jakąś piosenkę i doszukujemy się drugiego dna w jej tekście, w jej tytule, a potem okazuje się, że tam drugiego dna nie ma, Bartku.
No dokładnie, właśnie myślę, że to jest jedna z takich piosenek po prostu. Powinno się usłuchać, poczuć tę piosenkę, wczuć się, a nie tam właśnie doszukiwać się jakichś ukrytych znaczeń i tego, co autor miał na myśli, bo no tutaj mówię właśnie, najważniejsze jest, żeby tę piosenkę po prostu poczuć i dać się jej ponieść.
Tak. To jaka piosenka pojawi się teraz na antenie? Przypomnij.
Piosenka Sweet Caroline w wykonaniu Neila Diamonda.
Bez spiny.
To był Neil Diamond i piosenka Sweet Caroline, a teraz Julia przedstawi nam swoją piosenkę.
Kilka dni temu, mianowicie 19 marca, ukazała się nowa płyta Lany Del Rey, Chemtrails Over the Country Club. No, nie ukrywam, że Lana od wielu, wielu lat jest jedną z moich ulubionych piosenkarek i fantastycznych pisarek. Także ukazanie się tej płyty to oczywiście znaczyło dla mnie kilka kolejnych dni wałkowania jej w kółko i w kółko. No i w tej płycie, przyznaję, zakochałam się po prostu po uszy.
Mhm.
Jest na niej 11 utworów, pośród nich jeden to jest utwór Joni Mitchell, For Free, taka ciekawostka. A piosenka, którą dzisiaj chcę zaprezentować, to jest pierwsza z albumu, piosenka White Dress. Także mam nadzieję, że ta właśnie pierwsza piosenka zachęci do wysłuchania całego albumu.
A jak oceniasz album Lany?
A jak na razie?
To będziemy przy okazji mieli krótką recenzję tego albumu.
Uważam go za niezwykle dojrzały album.
Czego można było się zresztą spodziewać po poprzednim albumie, który też stosunkowo niedawno ukazał się. Jest taka bardzo spokojna, bardzo, no tak jak powiedziałam, już dojrzała i w muzyce, i w tekstach. No, myślę, że ten głos w połączeniu właśnie z tą liryką i muzyką, no to jest fantastyczne połączenie, także <laughs> ja album oceniam po prostu 10 na 10, ale oczywiście to jest moja tylko opinia. No a na razie słuchamy piosenki White Dress Lany Del Rey.
A jednocześnie żegnamy się w audycji młodzieżowej na antenie Radia Olsztyn i właśnie piosenka White Dress pojawi się już za chwilę na podsumowanie naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo wam dziękuję za to, że wam się po prostu chce w tych trudnych czasach, bo ja ciągle o was myślę. Jak wy sobie radzicie też pod kątem emocji z tymi czasami, bo są ciągłe zmiany, rzeczywistość pędzi, a my czasami nie jesteśmy w stanie za nią nadążyć. Zatem trzymajcie się, ja za was trzymam cały czas kciuki, jesteśmy w kontakcie. A kto był dziś z nami?
Marta Chełchowska.
Bartosz Sysiak.
Julia Nowakowska.
I Monika Szczygło. Audycję zrealizował Marian Dąbrowski, a nagranie filmowe zrealizował Przemek Getka. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Bez spiny.